Witajcie, moi drodzy ludko, ludkowie, w ten poniedziałek przedświąteczny. Yy, piosenka na dziś. Kurczę, miałem z tyłu głowy. A nie, jednak mam z przodu. Yy, Paluch, Fit, yy, O S T R. Nie mam wyrzutów sumienia. Tak, trochę przechodzimy w bardziej nieco młodzieżowe klimaty, choć patrząc na wiek tych panów, to, to jest młodzieżowe klimaty moich czasów. Natomiast czym ja chciałbym się z wami dzisiaj podzielić? Ano, udało mi się bardzo ciekawy odcinek e, z Celeste nagrać, czy Celeste, jak to niektórzy mówią. E, I do tego, wyobraźcie sobie, nadrabiam e, Star Warsy. Tak. Ostatnio miałem okazję kupić i kupiłem e, dwie części główne i Łotra jedynkę. Łotr jedynka czeka na e, moją dobrą znajomą. E, natomiast dwie części, które kupiłem, to jest e, Przebudzenie Mocy. Ej, chodź tu. Przebudzenie Mocy i Ostatni Jedi, którego nie, w tym momencie nie wyjmę. I aktualnie przed chwilą byłem, a właściwie nawet jestem w trakcie oglądania już e, dodatków, czyli making ofów, nie making of i tak dalej. I powiem wam, że jest to bardzo ciekawe, bo swoją drogą rzeczywiście jest to o tyle nietypowy projekt, że łączy starych aktorów z nowymi, tak? Co się zdarza nieczęsto, bo nie, niewiele marek pozwala sobie na to, żeby na przykład, nie wiem, poprzednich bohaterów e, przywracać po x latach, tak? Bo nie mówimy o tym, kiedy mamy um, część, nie wiem, drugą albo trzecią po pięciu latach i powrót starego bo- bohatera, bo mówi się, że to nie jest ten kaliber, co yy, może Harrison Ford na przykład, o właśnie. Co na przykład właśnie Harrison Ford, tak, gdzie już po x latach dopiero wrócił do tej roli Hana Solo. Mm. No powiem wam, po, powiem to dopiero jak nadrobię wszystkie części, bo ja tak naprawdę w pełni żadnych Star Warsów chyba nie oglądałem. Jakieś urywki, tak, chyba większość w urywkach. Natomiast y, mam zamiar powoli ponadrabiać te Star Warsy. Y, oczywiście od tych najnowszych części. Dzisiaj obejrzałem Przebudzenie Mocy, jutro planujemy z Perkomem obejrzeć Ostatniego Jedi. Ciekawe, czy tam jest też tyle making ofów, bo ja już, nie wiem, chyba godzinę siedzę nad tymi making ofami. Tak, i w pewnym momencie sobie przy, przypomniałem, że em, w sumie to nie było dzisiaj wzdychanego dzienniku, także no cóż, jest wzdychany dziennik. Cieszcie się. No dobrze, moi drodzy, ja wam dziękuję za uwagę, do zobaczenia i trzymajcie się, do jutra.